Siema widzowie, jak możecie zauważyć, wraca, wracam, wracamy po raz kolejny na kanał ODLOTOWI, a w sumie to ja wracam, ponieważ chcę wam o czymś powiedzieć, o takiej no smutnej rzeczy. Jak widzicie po mojej twarzy, no nie jest ze mną za dobrze, więc dlatego też tak długo nie nagrywaliśmy, też reszta uczestników, no nie wiem, no takie rzeczy prywatne, ale mogę wam powiedzieć, no po prostu większość nas się pokłóciła, no niestety nie mamy już takiej dobrej relacji, jak mieliśmy i tak dalej, więc dlatego pragnę wam oświadczyć, że na kanał ODLOTOWI wracam tylko ja i będę dla was nagrywał solowo. Może czasami się będzie ktoś pojawiał, ale no niestety wątpię, ponieważ no inni po prostu się nie chcą ze mną odzywać. Jedyne co mam taki dobry kontakt to z Diverksem, z moim bratem. No i to tyle. Olek, no to on to nie ma zbytnio czasu na gadanie, a Julek, no to no właśnie, no nie jest nam po drodze niestety, ale no mam nadzieję, że to się wszystko polepszy i że może, może nawet wrócimy znowu razem na kanał, ale no na razie jestem ja, tylko ja, jako solowe. I dzisiaj wam trochę o mnie poopowiadam, co będę planował nagrywać, co tam jest u innych i tak dalej. Lecimy z filmem. To może najpierw opowiem, co tam u mnie. No jak możecie zauważyć, no w sumie po mojej twarzy i tak dalej, nie jest za dobrze właśnie przez te rzeczy, które się podziały. Jeśli mogę, jeśli mogę czasami tak wyglądać, jakby mi się nie chciało, że coś, to przepraszam, ale po prostu te rzeczy czasami tak, no weszły mi trochę na głowę, ponieważ to byli moi przyjaciele, których znam, no sześć pięć lat, nawet Julka znam dziewięć, ja to z nim się trochę najbardziej pokłóciłem. No więc no po prostu tak przepraszam was widzowie, że jest taki nastrój, no ale po prostu tak będę czasami mówił, no więc u mnie jest na razie no tak średnio, też są rzeczy prywatne się tak średnio układają, ale poznałem takiego nowego przyjaciela, który jest naprawdę super i go bardzo pozdrawiam. Mam nadzieję, że chociaż z nim wyjdzie, że będziemy się dobrze razem kolegować, znaczy no po prostu będzie nam dobrze, że też się nie pokłócimy ani nic i może, może się nawet pojawi na filmiku, jeśli będzie chciał. No ale no na razie, jeśli mam tak porównywać jednym słowem, to jest u mnie na pewno gorzej niż lepiej. Jest na pewno też gorzej niż było, no więc no. Ale mam nadzieję, że te nastroje się u mnie naprawią i że będzie dobrze. Możecie mi oczywiście też pomagać, no niestety nie w komentarzach, ponieważ na mnie zbanowali, ale no po prostu tak w duchu ja będę od was to czuł, że chcecie mi pomóc. Chcecie pisać takie niewidoczne komentarze, że chcecie mi pomóc i tak dalej, więc mam nadzieję, że tak zrobicie. A my lecimy z kolejnym moim pytaniem się.
Moje zainteresowania są teraz takie, że tutaj, jeśli mogę wam pokazać, jest tak, Minecraft. Kibicuję też no takiej jednej drużynie, tutaj macie pokazane Chelsea, ale także, teraz nie mam bluzy, ale kibicuję także Borussii Dortmund, no i tam innym klubom, ale to takie mniejsze tam, no niepotrzebne wam do życia i tak dalej. No więc, no, takie moje hobby to też wiadomo jest piłka nożna, tak jak była od zawsze. Nie wiem, czy wam mówiłem, no ale pewnie mówiłem, że to jest moje największe hobby i z tym nie chcę się nigdy rozstać, mimo że czasami było blisko przez kontuzję, nie kontuzję, czy nie wiem, odejście z klubu i tak dalej, no ale no naprawdę to będzie dla mnie do końca życia, będę to dobrze wspominał. No i też będę też, no dużo rzeczy tak, tak bardzo lubię, na przykład nie wiem, co lubię jeszcze, co lubię, co lubię. Geometry Dash. Geometry Dash jest mega fajne, polecam. Pewnie będzie z tego jakiś filmik, jeśli mam zgadywać. Możecie, nie możecie pisać, no ale kurde, ogarnąłbym takie coś na Instagramie, że jakiś, nie wiem, po prostu będziecie do mnie pisać na priv, że chcecie mi tam, nie wiem, po prostu będziecie mi zadawać pytania na priv na moim Instagramie, polecam wbić. Tutaj gdzieś się może pojawi, jak nie, to będzie w opisie kanału, więc wbijajcie też. No i ogólnie, no, jak możecie widzieć też zbytnio nie mam co mówić, ponieważ też trochę stresuję to z tym, że wracam na kanał po, nie wiem, miesiącu przerwie, jakoś tak. <clears throat> I też jeśli, jeśli mało słychać, to sorry, ale jest godzina, czekajcie, jest godzina dwudziesta pierwsza. Jestem trochę zaspany, bo, zaspany, bo jest, wiadomo, teraz ta buda walona też jest. Na szczęście już u mnie jest weekend, jeśli to, znaczy ja to nagrywam w weekend. Jest też ze mną taki ziomeczek. On mi, on mi trochę poprawia humor, więc fajnie. A to teraz może to powiem trochę o dawnych uczestnikach tego kanału. Ale to tak, no najpierw zacznę od tej, od tej lepszej strony. No, no mój brat, no to jak wiecie, no raczej my się zbytnio pokłócić nie możemy. Wiadomo, możemy, ale nie planujemy, ponieważ ja mojego brata kocham bardzo mocno. Mam nadzieję, że on mnie też. Potem go może zawołam i tak dalej, no ale teraz zbytnio nie mam jak, ponieważ no on tam jest w drugim pokoju, sobie gra z kolegami w jakąś gierkę. No więc tak, jeszcze Divers, no to z nim też jest nawet git, tylko teraz się tak trochę mniej odzywamy, no bo ponieważ, nie wiem, to też nam jakoś nie jest zbytnio ten po drodze, ale tak to się, mam nadzieję, że się lubimy bardziej, ja go lubię, mam nadzieję, że on mnie też. Kto jeszcze był? Patryk, a czy no, nasz montażysta, ale to on już w ogóle dawno odszedł, no z nim relacje są bardzo słabe, ja za nim też tak średnio przepadam. No mam do niego jakiś sentyment, bo się znamy długo, ale no na pewno wolę bardziej te osoby, które przed chwilą wymieniłem, niż to, niż właśnie naszego montażysty.
<coughs> Sorry, to tak. Olek, no to Olo, no to nie mam zbytnio jak z nim gadać, ponieważ nie mam z nim zbytnio kontaktu, no bo on wie, jak wiecie, on chodzi do tego Rakowa, on mieszka, no mieszka blisko mnie, ale po prostu nie mamy zbytnio kontaktu, bo jego życie teraz to jest trening, trening, mecz, trening, trening, szkoła, szkoła, trening i tak dalej, no więc no niestety chciałbym, żeby nam się polepszyły relacje, no ale niestety na razie nie mamy zbytnio jak to zrobić, żeby nam się polepszyły, ale postaram się, żeby się polepszyły i może nawet wróci nagrywać. Mam nadzieję, że tak. No i teraz ostatnia osoba, czyli Julo. Julo, o, nie chcę zbytnio o tym gadać. Wiadomo, Julo to chyba nawet nie wie o tym, że się pokłóciliśmy, ale po prostu to taka dwójka moich kolegów tam mi powiedziała, co on u mnie mówił i tak dalej, podobno. Ja im ufam, no więc po prostu tak, tak postanowiłem, że się nie będę z nim raczej odzywał po tym, co niby powiedział. Mam nadzieję, że to jest prawda. Znaczy, nie mam nadziei, że to jest prawda, ale no raczej jest po tym, jak go znam, ponieważ znam go no prawie dziewięć lat, no więc raczej wiem o nim dużo. No i niestety, no raczej to jest prawda, że mnie tak, no trochę zwyzywał i tak dalej. No więc, no, po co mam się kolegować z ziomkiem, którego ja lubię i to bardzo, a on będzie mnie tylko wyzywał i tak dalej, no więc, no więc raczej sami wiecie, że to jest zbytnio bez sensu. Dobra, nie będę o tym gadał, bo bez sensu jest takie gadanie. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Siema. Dobra, tu też chcę wam przypomnieć o zostawieniu suba i łapeczki w górę, bo to mi na pewno podbije morale. Mam nadzieję, że tak zrobicie, a my lecimy już teraz serio z następnym pytaniem. No to takie ostatnie pytanie, raczej najważniejsze dla mnie i może nawet dla was, czyli o tym, co będzie się pojawiało na tym filmiku, znaczy na tym kanale, jak przecież nie ma zbytnio z kim nagrywać i tak dalej. To tak, ja planuję ponagrywać jakieś gierki, czasami dworu raczej będę rzadko nagrywał, no bo nie ma zbytnio co nagrywać, tym bardziej, że już jest teraz zima, jeszcze prawie nie, ale no już jest środek jesieni, no więc zimno cały czas jest. Może czasami coś wrzucę z, z dworu, ale wątpię, więc raczej będą się pojawiały gry albo jakieś rozmowy z wami i tak dalej. Właśnie raczej Minecraft się będzie pojawiał, może właśnie też Geometry Dash, może jakieś inne gierki, więc nie wiem. Możecie mi pisać yy, właśnie na moim Instagramie, na którym was, wam podam w opisie. Zachęcam was do dania oczywiście obserwacji.
Też od razu chcę was przeprosić, że tak zbytnio gapię się w ekran, ale po prostu też tutaj ogarniam takie pewne rzeczy z kanałem i też sobie czasami wbijam właśnie do gierki, ponieważ szykuję się na taki pewny turniej. No to tego wam na razie nie mogę zdradzić. Też a propos Minecrafta, jeśli chcecie, żebym zrobił jakiś wspólny serwer dla was, dla widzów, żebyśmy sobie pograli i tak dalej, to pisz, znaczy no dobra, no dobra, jeśli to zadziała, to piszcie po prostu mi na priv, wtedy tam sobie wszystko obgadamy i tak dalej. I tam będziecie mi pisać, czy chcecie, czy nie. Może też się będą pojawiać jakieś takie fajne filmiki, może jakieś, nie wiem, bingo, coś tam tego, jak kiedyś. Kiedyś to się fajnie nagrywało. No teraz to niestety, no tak jak wam mówię, no nie mam zbytnio z kim nagrywać, kurde, nie mam zbytnio z kim nagrywać, nie mam zbytnio jak nagrywać, ale ja będę wam się, ja obiecuję wam, że będę się starał dla was bardzo, żeby te filmiki były bardzo fajne, żeby, no, żeby po prostu, żeby wam się to podobało. Yy, no raz się tak bawię, ale o. I żeby wam się podobało to, co nagrywam i żebyście poczuli ten stary vibe odlotowych. Mam nadzieję, że to wyjdzie, ponieważ no, zależy mi tam mi na tym niezmiernie, ale no, mam nadzieję, że to wyjdzie. Oh, no dobra, to lecimy chyba z pożegnaniem. No, dobra, lecimy. Dobra, to widzowie, ja się z wami żegnam. Niestety już nikt inny się z wami nie żegna, jedynie może mój brat. O dobra, jeszcze taki bonus, zawołam mojego braciszka, poczekajcie.
Zostaw suba i łapkę w górę.
Dobra, widzowie, jest mój braciszek, przywitaj się z widzami.
Siema widzowie, taka przerwa była, że aż się znudziło.
Nie wiem, nie wiem. On ma moją bluzę, ponieważ nie ma koszulki pod spodem. No, zakładaj. No. Powiedz mi jedno. Chodź tutaj, chodź tutaj. Ała. Czy chciałbyś wrócić do nas na kanał, żebyśmy nagrywali sobie w dwójkę? Może nawet razem ze szkieletkiem?
Dia. Tak jest.
Czy chciałbyś?
Tak.
No to powiedzcie mu, że dziękujemy cię mu, że chce z nami wrócić, ponieważ tylko on na razie będzie chciał z nami nagrywać. Mam nadzieję, znaczy nie mam nadziei, że tylko on, ale raczej na razie tylko on. Oto widzowie, już raczej nie tylko ja, tylko ja się z wami żegnam. Żegna się z wami Max. Powiedz, żegnam.
Żegnam!
I widzimy się jutro. Znaczy no dobra, nie wiadomo kiedy, ale się widzimy na następnym filmiku. Pozdro!